W Kamieńcu Wrocławskim po wielu perturbacjach robiona jest ulica Skośna. Po wielu perturbacjach, dlatego że ta ulica zgłaszana była jako ulica, która miała być zrobiona w technologii kostki brukowej. Na początku nie było takiej zgody w Radzie, aby w takiej technologii tą drogę zrobić. Rada uważała, że to jest bardzo droga technologia. Mieszkańcy przekonywali, że ta technologia taka droga nie jest, że jest porównywalna do asfaltu. Dość tego, że nie można było znaleźć konsensusu, ta droga nie była zaplanowana, znaczy tak zaplanowana była, ale nie była przeznaczona do, do tej pracy, nie było taki, takiego konsensusu, jak już powiedziałem. Następnie jak przymierzano się po raz drugi do tej drogi, okazało się, że są problemy z uzyskaniem szerokości, że jeżeli ta droga ma być zrobiona w technologii takiej docelowej, gdzie nawierzchnia będzie bitumiczna bądź z kostki brukowej, to musiałby być przerobiony wlot ulicy do ulicy Wrocławskiej, tam musiałby być przestawiony słup energetyczny, więc zaczęły się mnożyć koszty i problemy. No i znowu ta droga została zawieszona w powietrzu. W tej chwili ta droga jest robiona, naprawiana metodą tłuczniową, ale okazuje się, że jest zrobiona troszkę bardziej bogato niż w pierwszej wersji planowano. Jest zakładane odwodnienie do tej drogi, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem, ponieważ ta droga i w ogóle ten teren jest znany z tego, że tutaj mieszkańcy skarżą się z podtopień lokalnych. Na tej drodze też było sporo wody. Jest ta droga też poszerzona, zakres poszerzony o odcinek, który jest za moimi plecami. No i ten odcinek jest co prawda wąski, ale spełni bardzo dobrze rolę takiego pieszego przejścia, przejścia dla przejazdu dla rowerów. Ta droga może być takim pewnym skrótem rowerowym. To przejście będzie zrobione także metodą tłuczniową, czyli właściwie ta droga, która de facto dla samochodów jest drogą ślepą, ale tak naprawdę dla ruchu rowerowo-pieszego jest przelotową i łączy ulicę Wrocławską z ulicą Kolejową. No i gmina nasza zyska kolejną drogę, no może nie zrobioną w takiej technologii, jakby mieszkańcy chcieli, bo każdy, kto mieszka przy drodze, chciałby mieć nawierzchnię bitumiczną z kostki brukowej albo chociażby zrobioną w destrukcie, bo i takimi technologiami na terenie naszej gminy się robi drogi i one wychodzą zupełnie nieźle, kiedy ten de- destrukt się dobrze rozłoży, kiedy się go dobrze ubije i na niego położy się taką warstwę sprysku smołowego. Okazuje się, że ten destrukt na drogach nieobciążonych ruchem dobrze zdaje egzamin.
No ale na razie jeszcze nie ma takich budżetowych możliwości w gminie, żeby w bardzo szybkim tempie drogi utwardzać, nawierzchnię dróg, utwardzać na gotowo. Niemniej jednak ta droga, ulica Skośna w Kamieńcu Wrocławskim, zrobiona w tej technologii, w jakiej teraz jest robiona, będzie już przygotowana do tego, żeby ewentualnie w przyszłości położyć na tę nawierzchnię warstwę już docelową, dywanik. W jakiej technologii, no to będzie zależało od tego, jakie będą finansowe moce w gminie, no i też jakie będą zapatrywania radnych, no bo od nich to głównie zależy, gdzie i co jest oraz w jaki sposób robione. Za moimi plecami pracuje maszyna, w tej chwili zasypywana jest rura, która będzie odprowadzała wodę z ulicy, ale pytałem się tutaj panów, bo nie widzę nigdzie takich studzienek ściekowych. Okazuje się, że ta woda z ulicy będzie odprowadzana tylko na zasadzie takiej, że woda będzie sobie przesiąkać przez grunt i będzie zbierana tą rurą i odprowadzana do rowu. No nie jest to skuteczna metoda odprowadzania wody, więc tak naprawdę powiem szczerze, dopiero życie pokaże, na ile takie odwodnienie tutaj zda egzamin. Panowie tutaj drogowcy, którzy robią, mówią, że troszeczkę się dziwią, że taka technologia jest, bo wszędzie zazwyczaj jak robią tego typu odwodnienie, to są klacki ściekowe i jednak woda z ulicy jest przez te klacki odprowadzana do tej rury. Projektant tak zaprojektował, jak zaprojektował. Będziemy się przyglądać temu wszystkiemu. Jeżeli to nie zda egzaminu, to będzie wielka szkoda, dlatego że no, to są nasze publiczne pieniądze wydawane. Jeżeli będzie to nieskuteczne, no to znaczy, że pieniądze też były nieskutecznie wydane. Ale nie przesądzajmy sprawy, zobaczymy, droga będzie zrobiona, zobaczymy, jak to będzie zdawał egzamin, a wtedy, jeżeli okaże się, że nie zda egzaminu, to wrócimy do tego tematu. Dziękuję.